Witam Was w kolejnym odcinku Akademii Adrenaliny na torze w Kielcach. Porozmawiajmy dzisiaj o tym, w jaki sposób się samodoskonalić, w jaki sposób ćwiczyć i podnosić swoje umiejętności prowadzenia samochodu. Nawet w codziennej jeździe samochodem jesteśmy w stanie trenować różnego rodzaju elementy. Pamiętajmy tylko, że nie chodzi o prędkość, o to, aby ćwiczyć dynamiczne elementy na normalnej drodze. Te elementy, które możemy wyćwiczyć, to odpowiednie patrzenie, obserwacja, patrzenie zdecydowanie dalej przed naszą maskę. Starajmy się wyobrażać sobie linię, czy ten tor jazdy, po której jedziemy, bo to od toru jazdy będzie zależało tak naprawdę 70% naszego potencjału w jeździe samochodem. Ważne, abyśmy podczas takiego treningu nie starali się w sposób taki agresywny zwiększać prędkości, dlatego że prędkość to nie jest wszystko. To, co jest istotne, po czym można poznać dobrego kierowcę, to przede wszystkim powtarzalność. To nie jest tak, że ktoś, kto pokona raz jakiś odcinek szybciej od nawet najlepszego kierowcy, oznacza, że jest mistrzem. Nie. Dobrym kierowcą jest ten, kto potrafi wielokrotnie pokonać ten sam odcinek z porównywalnymi czasami i torem jazdy. Trenując we własnym zakresie, musimy zwrócić na to uwagę, abyśmy jeździli świadomie. Starajmy się jak najwięcej wyczuć tego, co mówi do nas samochód, tego, co z nim się dzieje. Próbujmy, czy powinniśmy bardziej skręcić kierownicą, a może delikatnie mniej. Co dzieje się z samochodem, gdy hamowaliśmy. Starajmy się przyjmować jak najwięcej komunikatów od samochodu, bo to na ich bazie będziemy w stanie oceniać nasze postępy. Doskonalenie techniki jazdy samochodem to nie jest klasyczny produkt, który kupujemy w hipermarkecie i od razu to wszystko umiemy. Musimy ćwiczyć. To, ile poświęcimy na to czasu, zależy już tylko i wyłącznie od Was samych. Dlatego naprawdę zachęcam do ćwiczeń, ale pamiętajcie o jednym, żeby zawsze stawiać na pierwszym miejscu bezpieczeństwo. A teraz zapraszam do zabawy.